Dzień dobry widzowie tego typu, zapraszam na kanał Łobaben tego typu. Jak tam żyjecie tego typu? Dzisiaj sobota, no to niedziela, poniedziałek i wtorek. Za trzy dni kuchenka nowa tego typu widzowie. Łobaben tego typu. A ja musiałem gdzieś załatwić, coś kupić. Czyli to widzowie, czyli to są e, dysze do butli gazowej tego typu, bo jak y, będzie we wtorek kuchenka, to wiadomo widzowie, że ta kuchenka będzie z dyszami do gazu ziemnego. A my mamy widzowie butlę gazową tego typu. Ja wiem widzowie, że się boicie to, ale to widzowie powiem wam tak szczerze i otwarcie, czego ja mam się bać tego typu. Nie stracę ani gwarancji, ani nic widzowie. A jak macie pieniądze, to możecie wyłożyć widzowie tego typu. Mi wystarczyło tyle, tyle co było. Przeliczyłem pieniądze, musiało mi to wystarczyć. I wystarczyło. Mimo to, że yy, kupiłem trochę taniej osiemset dwadzieścia osiem, ale musiałem widzowie to przeliczyć dobrze, tego typu. Nie to, że na odpierdol, tylko musiałem dobrze przeliczyć widzowie i się zastanowić. Nie dosyć, no, musiałem kupić dyszy do butli gazowej tego typu. No to musiałem widzowie to zrobić. Słuchajcie widzowie, mam takie do was pytanie, łobabę. Bo jakoś nie widzę widzowie mm, filmiku na kanale Konstantina B, czyli tego Mariusza Maszyny. Tak się faflunił widzowie, jak pamiętacie, tego typu. Tak się faflunił, tak się tutaj ze mną walkę robił, a kurwa nie widzę, żeby robił jakieś filmiki na swoim kanale. Czy się obsrał widzowie? Czy co? Widzowie, bo ja tego nie rozumiem. Najpierw tu się kurwa pucował, widzowie, tu się kurwa pucował, bo on jest dobry tego typu, a tu chuja tego typu, widzowie. Mnie to zastanawia. A no tak, zapomniałem, bo widzowie, <laughs> może żal dupa mu ścisła, czy ból dupy tego typu, że po prostu <laughs> że idę do przodu, widzowie. A może o to chodzi? Łobabel tego typu, widzowie. A to, że tam się będzie pucował, nie, tak, nie będzie się <laughs> widzowie pucował, bo to nie ma, nie ma do czego się pucować tego typu, bo on na pewno tam będzie pitolił, pitolił, że ma mały subów i tego. Ale widzowie, powiem wam tak szczerze i otwarcie.
Mam to gdzieś. Po prostu ktoś zasubuje, to zasubuje. Kto nie, nie, nie da suba na kanale, trudno się mówi. To co, mam się utopić, czy co? Tego typu widzowie. Właśnie tak stwierdziłem, bo od kilka dni widzowie w ogóle nie wrzuca na swój kanał. Czyli albo się kurwa mu się obsrał, albo chuj wie. Może, yy, może zachlał pałę tego typu widzowie. A właśnie, muszę ten wrzucić ten filmik yy, wam widzę na tym kanale, jak on tam się faflulił po pijaku do mnie właśnie. Muszę to wrzucić. Jak będę miał trochę dzisiaj czas, widzowie, to muszę to wrzucić faktycznie, widzowie, żebyście sobie posłuchali. Widzowie, co on tam się fafluni po pijaku. Ej, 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 tak najebany jak pizlet tego typu, widzowie. <laughs> No bo uwierzcie mi, widzowie, że się tak kurde pucował ten Konstantin B, czyli Dailymotion, tak się kurwa pucował, a tu chuj, nic nie wrzuca. Ostatni filmik to, że niby e, kanał, mój kanał powe, e, e, poleciał z rowerka. To jest jego ostatni film, a reszta gdzie? Kurwa, gdzie te filmiki? Chyba się kolega spłoszył, widzowie, że idę do przodu tego typu. Widzowie. No, takie jest moje zdanie, no kurde, no widzowie, no bo mnie to zastanawia. Ta się paflunił, taki kurwa, taki chuj był mocny, a i teraz mi? Hmm. Łobabyn. Rura mu pękła. Taki cwany, cwany i chuja strzelił tego typu. Właśnie. To jest moje, moje widzowie, yy, takie zastanowienie się. Bo tak się faflunił się, faflunił się i chuja strzelił. No to kurwa, no to powiedzcie mi widzowie, yy, gdzie tutaj jest jego przekaz? Z tym faflunieniem się w kierunku do mnie. Chuja, nic nie ma. Wypalił się jak skurwysyn. Albo może się wystraszył, że dostanie bęcki. Bo tak może tak być, że boi się, teraz się widzowie wyciszył.
Wyciszył się, gdzieś tam schował się, żeby chłopaki jego nie dojechali. Tego typu. Widzowie, powiem wam coś takiego. Yy, taka informacja. Na razie z chłopakami dajemy sobie luzu z Konstantin B. Tego typu. Zobaczymy, jak się będzie w Wafuluniu. To się będziemy zbierać tego typu i dostanie łomot na żywo przy was, widzowie, żebyście o tym widzieli. Na razie jest spokój, czyli tak z punktu mojego widzenia to czyli się chłop musiał wystraszyć czegoś, albo boi się swojej dupy, że mu chatę rozwalą, inne rzeczy i tak dalej. Może tego się wystraszył, widzowie. No bo właśnie taki był mocny, taki twardziel, niby twardziel, jak się mówi, a to dupa wyszła. Dupa sałata, widzowie. Przestał mi promować kanał? Uuu, dziwne. Tak cały czas promował przez tyle lat tego typu. Właśnie. Hmm. I teraz nagle odciął się od tego? Ja wiem dlaczego, widzowie. Bo się wystraszył, że ze mną nie ma zabawy tego typu. Widzowie. A druga sprawa, <laughs> widzowie, bo też piszecie mi też na streamie tego typu, no bo coś tam piszecie o sprawie Mary Mary, czyli Ewa Kwiatkowska, że ona tam wypuszcza jakieś nagrania i inne rzeczy. <laughs> Widzowie, od tego zacząć, że to jest osoba pusta. Pustak ona jest. Pusta jak bęben. W tym sensie, że w głowie nie ma e, mózgu, tylko siano. <laughs> Widzowie. I, i ta frajerka, bo inaczej nie mogę powiedzieć, non stop mi promuje kanał tego typu. Tymi plotkami, tymi, tymi filmikami, co wrzuca. Mi nie robi, widzowie, krzywdy ani nic, bo ona mnie tu non stop promuje tego typu. A wy, widzowie, mówicie, ona ma dużo widzów niż ma, ja mam. Od tego zacznę, widzowie, że ona ma widzów tempaków.
Tempaków jak ona. I pasują do siebie. Ona jest tempakiem i te osoby, które wchodzą, to też są <laughs> tempakami. I to pasuje jak w chuj. Widzowie. Jak w chuj to pasuje. Ona jest niedoro-, niedorozwinięta i ta reszta ich też niedorozwinięci. Totalnie pasują. Totalnie. Widzicie? Zwróciliście uwagę? Tego typu? Bo mi się właśnie zdaje, że te tempaki, a ona jest tempakiem, to oni też są tempakami tego typu. Następna sprawa, widzowie, <laughs> bo wy mówicie, że mm, Mary większe donaty dostaje. Dlaczego ja poruszałem sprawę Mary dalej? Z, najpierw Kostaniby, czyli Daj Maszyna, teraz tego. Bo muszę wam uświadomić, widzowie, że e, te tempaki i ona jest tempatą, <laughs> ona jest tempa i, i, i te tempaki też są tempi, po prostu wysyłają <laughs> donaty, mimo to, że ona jest z nimi w grupie. To to trzeba być niezłym tempakiem, widzowie. Trzeba być niezłym tempakiem. Uwierzcie mi, widzowie. Bo który tempak by tak robił i się ośmieszał, żeby ktoś z ich grupy wysłał do niej pieniądze na donate. No to proste. <laughs> No właśnie. I to właśnie zastanówcie się, widzowie, który tempak by tak robił jak ona. Proste. No właśnie. No to jest pytanie, no widzowie, bo ja też się tak zastanawiam z punktu mojego widzenia. Który tak tempak by po pierwsze reklamował kanał, reklamował mnie, trzecie, wysyłać tej osobie donaty, która ta osoba jest ich w grupie. No kurwa, no to coś jest nie tak. To nie jest normalne, widzowie. Tego typu. To jest trochę chore. No tak, widzowie. Bo tempaki mają taki rozum jak ta Mary Mary, która też ma taki rozum jak oni. Też tempakiem jest totalnie. No zobaczcie, widzowie, ona jest tempa jak nie wiem co. Bo Kostani, sorry, Kostani B dał sobie luzu, bo jakoś nie wrzuca. A ona na stop coś tam wyczynia, się czymś lansuje, ale czym? Tym, że ona jest tempa jak nie wiem co?
Nie wiem, no widzowie, to tak z punktu mojego widzenia, bo mnie to zastanawia. Hmm. No nie wiem, no, no widzowie, no może odpowiedzcie na to mnie pytanie, może wy znacie na to pytanie, bo ja tak zastanawiam się tego typu. Hmm. Który tempak by reklamował czyjś kanał i, wys i wysyłał do tej osoby donaty w tej samej grupie, co ta osoba jest? Może wy umiecie odpowiedzieć na to pytanie, bo ja, no widzowie, mi jest ciężko tego typu. Który ten, tu, która osoba, normalna osoba wysyła do drugiej, drugiej osoby, mi, że jest w tej samej grupie. No właśnie. To mnie zastanawia, no widzowie, tego typu. Bo zobaczcie. Albo się czymś podlizują, albo promują się takim sposobem głupotą, bo to szczególnie to głupotą się promują. Nie ma co się tutaj e, e, <laughs> widzowie e, rozstrzela, e, w tym sensie nie ma sensu tego, bo to po prostu to są tempaki, które naprawdę niczym nie plusują. Coś plusują, ale nie w tą stronę. A to jest moje zdanie, no. Nie wiem jak wasze widzowie tego, bo ja tego nie rozumiem. Który tempak drugiego tempaka promuje? W tym sensie, że wysyła donaty. Hmm. No właśnie. <laughs> No właśnie, to jest to, widzowie. Bo wy mówicie, o, bo Mary ma coś tam więcej widzów tego. Tylko to są tempaki w jej myślenia. W jej poziomie myślenia. Zwróciliście uwagę? Wejdźcie sobie na jej kanał tego typu lub na streama. Posłuchajcie, jak ona tępnie, nie wiem, jak to uznać. Jak tępa osoba gada z ludźmi. No bo tak z punktu mojego widzenia to ona niczym nie prezentuje na streamie. Wałkuje, wałkuje i gówno wychodzi. Tak z punktu mojego widzenia, no widzowie. No sorry. Takie jest moje zdanie, no widzowie. Nie wiem jak wasze, ale moje to tak, tego typu, no widzowie. Który tempak prezentuje ee, grupę, swoją grupę tempaków? O.
No bo to, to jest taka prawda, no widzowie, ja tutaj nie mam co się wściekać ani nic, tylko po prostu tutaj z punktu mojego widzenia, jak widzę to, to co ona wyczynia. Ona niczym nie, niczym tu nie zabłysnęła, bo ja tam nieraz przeglądałem jej te streamy, tego nic, nic nie ma, nie ma żadnego takiego, żadnego przekazu. Jest tylko takie pitolenie o, o czymś, o gównie, przeproszenie. Nie mają jakichś, nie ma takich tematów, które faktycznie narzuca się jakiś temat i objaśnia się. Ona tylko, zobaczcie, no widzowie, ja na przykład robię streamy, to ja z wami rozmawiam, odpowiadam tego typu, staram się wam objaśnić, ale coś się rusza, coś, jakiś temat to się narzuca i objaśnia się. A ona tylko, po pierwsze w tych pikslach, nie wiem czy y, po prostu ona nie dowidzi taki piksle ma tego typu, nie wiem, bo to <laughs> naprawdę niczym, ni, niczym nie prezentuje. Ja to bym się wstydził mieć taką koleżankę, która jest tępa. Przecież to powinno być odwrotnie. To kobieta powinna być yy, nie tępa, tylko wyższa. A ona pokazuje jako tępa. Z punktu mojego widzenia. Widzowie. Niczym nie prezentuje. Tylko prezentuje tym, że jest tępakiem. No proste. No ale co? Cóż. Piszę na komentarzach, zapraszam na kanał tego typu i napiszcie na komentarzach, co o tym sądzicie w ogóle na ten temat, co ja, bo to jest moje zdanie. Nie każdy musi się ze mną zgodzić tego typu właśnie widzowie, ale przemyślcie sobie na logikę tego typu. Zapraszam, do widzenia wam widzowie tego typu. B.